Gdy Pan odmienił los Syjonu, byliśmy jak we śnie. Wtedy usta nasze były pełne śmiechu, a język wołał pełen radości. Wtedy mówiono między poganami: wielkodusznie postąpił z nimi Pan. Wielkodusznie postąpił Pan z nami. Staliśmy się radośni. Odmień nasz los, o Panie, jak strumienie w ziemi Nageb. Którzy we łzach sieją, żąć będą w radości. Postępują naprzód wśród płaczu, niosąc ziarno na zasiew. Z powrotem przychodzą wśród radości, przynosząc swoje snopy.